Siemaneczko, słuchajcie, mamy Toyota Aygo w czerwonym kolorze, szósty rocznik, takie autko trzydrzwiowe, hatchback mały. I tutaj tak, mamy założony komplet w wersji klasycznej, pod kolor poduszki. <laughs> Szare rąby z ciemno-szarym obszyciem, mamy zamontowaną też podpiętkę EVAMATS. Zobaczcie, tutaj wszystko nam dolega idealnie, mamy zamontowane oryginalne mocowanie, metka jak zawsze musi być. W komplecie klasycznym staramy się zakryć maksymalnie podłogę w samochodzie, nie ma tych rantów, natomiast i tak mamy tutaj ten jęzor, mamy tutaj wycięcie pod pedał gazu, dlatego że on dochodzi aż do samego końca, więc może to delikatnie haczyć. Tutaj mamy takie wybrzuszenie, więc też to wyprofilowaliśmy. Podpiętka EVAMATS jest zamontowana w specjalnym miejscu. To jest automat, więc nie ma sprzęgła. I od strony pasażera wygląda to tak samo idealnie. Zobaczcie, jak u góry to jest wszystko wyprofilowane, takie garbiki, żeby te dywaniki zachodziły maksymalnie aż do samej góry, zakrywały nam podłogę. Tym bardziej, że tutaj mamy właściciela, który jeździ z pieskami, więc tu można wyciągnąć ten dywanik, umyć. Sierść zbiera normalnie, więc będzie się sprawdzać. Dywaniki EVAMATS.